Stary, wreszcie. Zrobiłem to. Jestem milionerem. Po latach charówki, setkach porażek. W końcu udało się.
Co? Trochę ci to zajęło.
Co? Co masz na myśli, trochę ci to zajęło? Jest jakiś limit czasowy na zostanie milionerem?
Nie no, ale bracie, 6 lat ci to zajęło, a to tylko 1 milion. Fajnie, ale bez szału.
Co ty właśnie gadasz? Jeszcze miesiąc temu, gdy ledwo wiązałem koniec z końcem, to byłeś pierwszym, który krzyczał: nie poddawaj się, to proces. Odbijesz się od dna. Ale jak tylko odniosłem sukces, to nagle nic specjalnego.
Bracie, bądźmy szczerzy. Po prostu miałeś farta. Daję ci maks 2 miesiące, a znowu będziesz na minusie. Po prostu zaakceptuj rzeczywistość. Żeby być bogatym, musisz się bogatym urodzić. Więc ciesz się tym milionem, póki możesz, ale pamiętaj, że go nie zatrzymasz, bo na niego nie zasługujesz.
Nie będę kłamał, trochę mnie to zabolało, ale w sumie masz rację. Właśnie straciłem większość tej kasy.
A nie mówiłem?
Ale spokojnie, bo to nie poszło na marne. Nie wydałem tej kasy na bzdury, tylko kupiłem dom dla twojego taty.
Wait, what?
Ko.
Twój tata chciał się przeprowadzić, więc zrobiłem mu małą przysługę. Oczywiście musiałem trochę przypłacić, ale warto było.
To nie jest śmieszne.
Aha, zapomniałem wspomnieć. Zawarłem z twoim tatą umowę. I w niej był jeden mały warunek.
Jaki?
Że powie ci całą prawdę, bo było mi cię szkoda.
O czym ty gadasz?
Ja nie być twoim ojcem, sir.
Ko.